Czuć, że zbliża się wielkie wydarzenie. Napięcie powoli rośnie, atmosfera gęstnieje. To nie będzie zwykły mecz. Wkrótce pierwszy gwizdek. Dzień dobry Państwu. To prawdziwa przyjemność móc komentować dzisiejsze starcie. Liczę, że obejrzymy wiele fenomenalnych akcji, grad bramek. Prosimy nie odchodzić za daleko, emocje gwarantowane. A dzisiejszy mecz komentują dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy dziś Państwa na mecz ligowy, czyli to, na czym polega piłka. Reprezentacja Islandii mierzy się z Portugalią.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
Gwizdek i zaczęło się.
Andrea Faria. Joana Marchão. Diana Gomez. Tatiana Pinto. Dolores Silva. Intensywny pressing, pozostaje im tylko wybijać piłkę. Karol Costa. Diana Gomez. Joana Marchão. Jessen. Próbuje teraz uderzać na bramkę, ale radzi sobie z tym strzałem bez trudu. Choć zapowiadało się groźnie. Andrea Faria. Joana Marchão. Karol Costa. Diana Gomez. Katarina Amado. I teraz pressingiem wymuszają wybicie. Wrzut z autu i od razu przechwyt.
Kompletnie nietrafiony wyrzut.
O, odzyskują posiadanie. Z tej sytuacji już nic nie będzie. Dolores Silva. Tatiana Pinto. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. Niesamowita interwencja! Fantastycznie wyciąga się i ratuje drużynę przed stratą gola. Dorzuca piłkę w szesnastkę. I po akcji, jak się okazuje. Ładnie przecięła to podanie. Dobrze się tutaj teraz zastawiła.
Rewelacyjna gra ciałem, dobre zastawienie.
Może im dać prowadzenie. Gol! Wychodzą na prowadzenie!
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania, ale najpiękniejszym zwieńczeniem jest ten strzał. Naprawdę celne i mocne uderzenie, które mógłby obronić chyba tylko Superman. Świetne wykończenie.
Jest pierwszy gol. Liczymy na kolejne. Andrea Jacinto. Diana Gomez. Joana Marchal. Karol Costa. Andrea Jacinto. Andrea Faria. Widzimy teraz, że do czasu meczowego doliczono minutę. I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. To było dobre czterdzieści pięć minut. Ten występ naprawdę może się podobać.
Wspaniały występ. Ma na koncie bramkę do przerwy, jednak mogło ich być zdecydowanie więcej.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Andrea Jacinto nie patyczkuje się z tym wejściem. Łatwy strzał do zablokowania. Faul. Sędzia decyduje o przyznaniu rzutu wolnego. Za chwilę może być groźnie. Ależ teraz było blisko z tego rzutu wolnego.
Kilkanaście centymetrów i mielibyśmy piękną bramkę. Może następnym razem.
Strata piłki na rzecz drużyny przeciwnej. Karol Costa. Diana Gomez. Dobry pressing. Przejęła. Co teraz?
Do końca tego spotkania pozostało pół godziny. Joana Marchal. Carole Costa. Tatiana Pinto. Andrea Faria. Kika Nazaret. Joana Marchal. Andrea Faria. Sędzia dostrzega to przewinienie, ale pozwala grać dalej. Traci piłkę po tym wejściu. Jest kilka rozwiązań do wyboru. I teraz centra w szesnastkę. Udało się strzelić głową. No ale jeśli chodzi o celność, to hmm, przemilczmy to. Czas dokonać roszad w składzie. Zaraz dojdzie do zmiany. Andrea Faria. Katarina Amado. Tatiana Pinto. Do końca podstawowego czasu gry. Już tylko kwadrans. Katarina Amado. Diana Gomez. Mało brakowało, a piłka wyszłaby poza boisko. Karol Costa. Andrea Faria. Przejęcie piłki obok bramki. Pressing się opłacił. Prowadzą różnicą jednej bramki, ale mają teraz rzut rożny. Na pewno spróbują podwyższyć wynik i zamknąć ten mecz. I będziemy mieli zmianę. Jedna z piłkarek zaraz opuści boisko. Dogrywa piłkę pod bramkę. I tracą teraz piłkę. Bez trudu teraz łapie piłkę. Karol Costa. Andrea Jacinto. Tablica świetlna w górze. I już wiemy, że przed nami jeszcze dwie minuty grania. Ingibjörg Sigurdardottir. Sędzia gwizdże. Jest po meczu.